Hej kochani, witam Was w kolejnym filmiku na naszym kanale. Dziś zapraszam Was na filmik, w którym będzie aktualizacja akcesorii spacerowych Toffika, także zapraszamy do oglądania. Będzie sobie tutaj z nami leżał i będzie tutaj z nami właśnie współpracował. Tak, będziesz współpracował dobrze. Też się bardzo cieszę. Tak, tak, bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę. Z Gretku. <laughs> Także zapraszamy do oglądania. Pierwszą rzeczą jest to taka obróżka, którą mamy od świąt, Tofik dostał ją na święta w prezencie. I to jest obróżka z Hilton. I ona jest taka zielona w takie serduszka i kostki. I już jest trochę zniszczona, tak? Proszę. No, twoja? Twoja, proszę. Proszę, chcesz ją? No, chcesz ją? Chcesz ją, proszę. Kolejną rzeczą jest to taka niebieska obróżka. I ona jest takie kostki i ona nie jest taka zniszczona. I my ją taką właśnie mamy. Tak, Toficzek, tak, to jest twoje. No proszę. Kochany. Kolejną rzeczą jest to smycz Flexi. Co tam? Jest to taka smycz Flexi. I ona jest na lince. Na lince właśnie. I ma kolor taki turkus, taki niebieski w kropeczki. To się trzepie. Także to taka, to też twoje, tak? No piękne wszystko. Aha, i jeszcze wrócę do obróżki, ponieważ to jest obróżka Foresto i też ją zaliczam na spacery. Kosztowała ona 85 zł. I ona chroni przed kleszczami i pchłami, także Tofik ją ma na sobie. Tak? I kolejną rzeczą są to takie szelki, czerwone szelki. Mamy tego dość mało, bo kupujemy po trochu. Nie tak wszystko. I to są takie czerwone szelki. Także takie szeleczki. Kolejną rzeczą są to takie szelki niebieskie, które są już zniszczone i one są małe, więc będą na Kajtka, bo na Tofika są przymałe. Tak, jestem dużym pieskiem. Kolejna to jest taka zwykła smycz. Puknęłam na telefon. Taka zwykła, cienka smycz. Tofik ją dostał na urodziny, jeszcze jej nie używaliśmy. Tak, drapiesz się, tak. Mhm. Dobrze. Kolejna to jest taka smycz w łapki. O. Taka w łapki smycz. Ona jest na karabinczki, jest bardzo zniszczona, ale my ją używamy nadal, bo po prostu ją dotrzemy jeszcze.
Także w tym filmiku to wszystko. Dziękujemy Wam za oglądanie i widzimy się w kolejnych filmikach. I nie zapomnijcie dać łapki w górę, zasubskrybować kanału i skomentować tego filmiku. Także pa pa!